Cześć, zapraszam Was na filmik o moich ulubieńcach. Teraz to chyba będzie marzec, kwiecień, albo sam kwiecień. Już nie pamiętam, czy w marcu nakręciłam. Chyba nie, chyba nie. To będzie marzec, kwiecień, czyli taki wiosenne podsumowanie ulubieńców kosmetycznych. Na początek wezmę kolorówkę. Znowu pokochałam BB kremy. To jest mój ulubiony BB krem, jest to firma Skin79, to jest ta wersja The Oriental Gold BB Cream, ta fioletowa. Wygląda on tak. Tutaj w nakrętce ma taki śmieszny bajer, jest to róż w kremie bądź taki lip tint do ust, ma też lusterko. Tutaj się go wydobywa. Znowu zaczęły BB kremy wyglądać świetnie na mojej skórze, więc korzystam z okazji i je stosuję. Co tu jeszcze mam z kolorów mojego ulubionego? Aha, teraz mam trzy produkty z firmy Lily Lolo. Błyszczyki naturalne, a dokładnie odcień English Rose. Mam go na ustach, uwielbiam. Uwielbiam w ogóle te błyszczyki Lily Lolo. Pięknie pachną czekoladą, a te odcienie są takie naturalne, tak świetnie wyglądają na ustach. Nowości z Lily Lolo. Niedawno się pojawiły dwa róże i dwa nowe cienie. I ja już mam swoich ulubieńców, jeżeli chodzi o nowości. Jest to róż w odcieniu takiej brzoskwini Beach Babe. Pokażę Wam swatch jakieś tutaj wkleję, coś takiego, ale jest śliczna, śliczna, taka odświeżająca brzoskwinia. Oraz cień do powiek. Jest on matowy, jest to Black Sand. Jest to taki ciemnobrązowy, lekko podbity, może nawet czekoladą, taką gorzką. Matowy właśnie cień do powiek, świetny, idealny do dymka. Postaram się zrobić jakiś tutorial makijażowy z użyciem tego cienia. Taki prosty, szybki, ale po prostu tak pięknie. Można go rozblendować, rozdymić na powiece, więc po prostu zakochałam się od razu. Przy pierwszym użyciu po prostu już mnie urzekł. Kolejne produkty z kolorówki. Jest to lakier China Glaze z serii, z kolekcji Electropop. Jest to Kinetic Candy. Mam go na paznokcie. Jest to taka przebrudzona mięta, lekko zszarzała, świetna. Nie ma w sobie nic takiego seledynowego. Nie lubię właśnie takich niby miętowych lakierów, ale to, które tak naprawdę są takie seledynowe, mają chłodne nuty. Ja dziękuję, ja właśnie lubię takie odcienie. I dwa lakiery, jest to taki zestaw firmy Barbra Cosmetics, naszej polskiej, a dokładnie łódzkiej firmy. Zestaw do Frencha. Ja mam wersję z 263 Lavender, czyli z takim różem lekko fioletowym, lekko drobinkowym, takim połyskującym shimmerem.
Nie można sobie zrobić krzywdy, żadnych pasków nie przyklejam na końcówki, maziam tym białym, przepraszam, że się mylę, ale szybko kręcę ten film, bo zaraz muszę lecieć do pracy. Białą sobie maziam szybko końcówki, później pokrywam tym różowym, jest ekstra. No dobrze, kolorówkę mamy za sobą. Jak widać, w marcu, w kwietniu nie urzekło mnie zbyt wiele rzeczy, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe. Mam nadzieję, że maj będzie bardziej obfity pod tym względem. Teraz czas na pielęgnację, ponieważ wzięłam się porządnie za pielęgnację moich włosów. Kupiłam sobie całkiem niedawno w Rossmannie polecaną przez wiele osób odżywkę Isana. Ja mam tą wersję wygładzającą z olejem babasu. Muszę w ogóle sobie ten olej kupić na zrób sobie krem, ponieważ ta odżywka z tym olejem świetnie na mnie działa, więc podejrzewam, że ten olej też mnie urzeknie solo. Tą odżywkę, ona ma dosyć prosty skład, nie jest jakaś taka skomplikowana. Tą odżywkę stosuję do metody OMO, czyli odżywka, mycie, odżywianie, mycie, odżywianie. Czyli najpierw nakładam ją na zwilżone włosy, zwłaszcza na końce, na długość całą. Później samą skórę głowy myję szamponem, natomiast później wszystko spłukuję i jeszcze raz nakładam już po umyciu włosów, jeszcze raz nakładam odżywkę. Tą właśnie tą odżywkę bardzo lubię. Firmy Elanda, jest to Adonis Afrodyta, jest to taki żel pielęgnujący twarz ze skłonnościami do trądziku. Ma on bardzo prosty skład, ma między innymi kwas borowy i mentol. Troszeczkę nieprzyjemne jest uczucie po nałożeniu, ponieważ bardzo chłodzi twarz przez ten mentol, ale właśnie przy tym moim wysypie po piciu drożdży zauważam, że ten żel bardzo fajnie mi pomaga. Drugą rzeczą, która walczy z moimi niedoskonałościami, w tym też z przetłuszczaniem się skóry twarzy, jest krem maska firmy Orientana. Jest to polska firma, która produkuje kosmetyki takie o fajnych składach ze składników azjatyckich. Moja wersja to jest maska krem z alg filipińskich, która kontroluje natłuszczanie do cery tłustej, oczyszcza, odświeża, reguluje gruczoły łojowe i matuje. Może jakoś tak super nie matuje skóry, znaczy nawet się z tego powodu cieszę, ponieważ nie lubię takiego mocnego, tępego matu, ale jednak reguluje to wydzielanie się sebum i skóra jest taka bardziej odświeżona, nie zatyka porów, ma fajny skład, bardzo ją lubię. Jest bardzo, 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 bardzo wydajna. Co tu jeszcze mam? A, mam próbkę, nie wiem, czy ta maść się już pojawiła, mam próbkę maści z ziemniaka, jakkolwiek to brzmi, firmy Bewell. Jest to maść z ziemniaka. Kiedy ją dostałam, zastanawiałam się, gdzie pachnieć. Pachnie kokosami, o dziwo. Jest świetna, jeżeli chodzi o wszelkie jakieś takie pęknięcia skóry, uszkodzenia naskórka. Na przykład ostatnio sobie obtarłam pięty od butów, posmarowałam sobie tą maścią, nie dość, że przestało mnie boleć, szczypać, to po prostu bardzo szybko się wygoiło, więc bardzo, bardzo lubię tą maść. Kolejna maść to Hudosil, Hud Salva. Jest to taka silnie natłuszczająca maść, również taka regenerująca do jakiejś takiej skóry z problemami, popękanej, uszkodzonej. Ja ją używam na skórki tutaj wokół paznokci, świetnie je nawilża, natłuszcza i regeneruje.
Olej grejpfrutowy. Olej grejpfrutowy akurat mam ze sklepu internetowego Zrób sobie krem. Bardzo go lubię dodawać do kremów, takich już gotowych. Wyciskam sobie tutaj na zagłębienie dłoni odrobinę kremu. Wkraplam jedną kropelkę, dwie maksymalnie tego olejku, mieszam sobie paluchem i nakładam na twarz. Nie dość, że ślicznie pachnie, to mam takie wrażenie, że ma takie działanie bardziej ten krem antybakteryjny, antyseptyczny. Naprawdę bardzo polecam. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o ulubieńców w kategorii pielęgnacja, jest maska dr Ireny Eris. Jest to polinezyjska maska ściągająca, detoksykująca do twarzy. Świetnie pachnie, zawiera ona bodajże, tak, wyciąg z guarany, kaolin, naturalną glinkę olea i drobinki kakaowca. Naprawdę bardzo fajnie pachnie, fajnie oczyszcza skórę, odświeża, reguluje, więc razem z tymi wcześniejszymi kosmetykami, które działają tak właśnie antybakteryjnie, oczyszczająco, odświeżająco i regulująco, stanowi taki fajny zespół, jeżeli chodzi o moją skórę i jej problemy na wiosnę. No dobrze, to by było na tyle. Taki szybki filmik o ulubieńcach. Zapraszam Was, może w maju nakręcę już pojedynczy filmik pojedynczego miesiąca, nie będę łączyć, ale zwykle nie mam czasu, ale się postaram, obiecuję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć, pa. Chyba mi telefon dzwoni. Albo jakiś sąsiad słucha muzyki. Nie, sąsiad słucha muzyki. Dobrze. Weekend majowy prawie rozpoczęty. Ja jutro muszę iść do pracy. No cóż, cześć, pozdrawiam Was. Pa.